Witam serdecznie. Ostatnio robiłam zupę kalafiorową z dodatkiem imbiru. Jest naprawdę bardzo dobra. Polecam, zwłaszcza teraz w te jesienne, chłodne, deszczowe pogody. Wcześniej opłukany kalafior zalewam około jednym litrem wody. Lubię do takich zup dodać liść laurowy i ziele angielskie, ale w niedużych ilościach. Tak delikatnie podkreślają smak każdej dobrej zupy. Kalafior gotuję do miękkości, sprawdzamy to widelcem. Zaraz po zagotowaniu można już mniej więcej osolić, nie za dużo, bo zawsze zdążymy to uzupełnić. W międzyczasie kroję cebulę na drobno, także imbir. Najlepiej jak najdrobniej, wtedy te składniki wszystkie szybko się podsmażą. I jeszcze czosnek posiekany razem z taką małą kępką oregano. Może być także suszone oregano, ono również się bardzo dobrze sprawdzi i dodaje mnóstwo smaku. Lub zioła prowansalskie. Podsmażam najpierw cebulę, jak tylko się zeszkli, dodaję do niej imbir. Duszę tak około trzech minut, żeby imbir troszkę zmiękł. Wyjmuję te liście laurowe i ziele angielskie. Smak swój już oddały, więc można się ich pozbyć. Teraz jeszcze dodaję na koniec do podsmażonej cebuli i imbiru posiekane oregano z czosnkiem. Krótko podsmażam całość, żeby czosnek się nie przypalił i zaraz dodaję do ugotowanego kalafiora. Jeszcze kilka łyżek na patelnię, żeby zabrać wszystkie smaki. Z powrotem do garnka. Dla lepszego smaku dodam jeszcze szczyptę pieprzu ziołowego, a dla ładniejszego wyglądu trochę kurkumy. Kurkuma jest bardzo zdrowa, polecam ją dodawać do przeróżnych zup. Ponoć barwnik, który zawiera, jest odstraszaczem dla komórek rakowych. Sprawdzę jeszcze smak i zaczynam miksować na gładko. Po zmiksowaniu doprowadzę jeszcze raz zupę do wrzenia i jest już gotowa. Zdrowa, rozgrzewająca, bardzo pyszna zupa, polecam. Życzę wszystkim smacznego, zachęcam do subskrybowania kanału. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.